I spójrzcie na nasz mały plac zabaw i żółwia, a więc powstała, słuchajcie, powstała nam bardzo lodowa rzeka, która ma swoje kry, niebieski pocięty papier, ma swoje takie piłeczki niebieskie, które są oczywiście wodą.
I żółwi.
Do tego przepływają różne mostki przez naszą lodową rzekę, a więc mamy koc biały, taki lodowa zapora, później jest koc niebieski.
A później jest
Mamy też taką piankę basenową i na końcu skakankę. I przez wszystko trzeba będzie przechodzić. I zabawą pierwszą, słuchajcie, którą wykonamy na naszej lodowej rzece, będzie ratowanie naszych morskich zwierzątek. Każda z morskich zwierzątek ma swój kamień, na który musi się dostać. Część już widzicie tam jest, na przykład misiu, króliczek.
i niesorożec.
Natomiast za chwilę ruszamy, aby uratować nasze zwierzątka.
I arka. Tutaj
Orka uratowana. Który będzie jej domek? Dobra. Słuchajcie, druga zabawa na naszym torze przeszkód to wypisaliśmy pary, narysowaliśmy pary na naszych karteczkach i Róża za chwilę będzie losowała, kto kogo odwiedza. No i będzie chodziła po tych krach i starała się połączyć zwierzątka w pary. To co, ruszasz? Dawaj. No weź pierwszy. Dobra, pokaż tutaj. O, misio odwiedza delfinka.
muszę wziąć to, żeby się nie pomylić.
No. Oj, chyba jakaś kula śnieżna nam poleciała. A który to jest delfinek? Ten tam? Dobra. Okej. I kładziesz przy misiu. No i wracasz. I teraz ja będę losował, ok?
O.
Ale trudny jest ten tor. Strasznie dużo mamy rzeczy na nim nałożonych, nie? Dobra, ja losuję żółwik i foczka. Dobra, to nagrywamy.
O!
Króliczek do smoczusia.
A to wygląda jak sarna.
<laughs> Do smoczusia. Króliczek do... Nie, smoczuś odwiedza króliczka. Ty, patrz, jak blisko siebie mieszkają. To nie będzie trudne zadanie.
Tak, bo mogę się pomylić.
Dobra.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Aha, no to więcej nawet. Słuchajcie, teraz każda miseczka, będziemy zbierać do każdej miseczki wodę. I tą wodę będą dostawały nasze zwierzątka, które mieszkają w domkach. Ruszamy.
A ile do każdego?
No nie wiem, ile się zmieści. Do tych chyba... Do tych się chyba mieści po dwie. Do tych kubek.
A jak mam dosięgnąć kryształ?
Musisz stanąć na tym białym kocu.
Przepraszam, wystarcza wam wodę. To. Dobra.
Dwa czy trzy?
2.
Nie, dwie wystarczą, bo jest dwa zwierzątka. Okej, a więc teraz mamy jakby dwie takie zapory. Białą, lodową i niebieską. I teraz zadanie jest takie, że musimy ułożyć pluszaki w dwóch grupach. Jedna na niebieskiej zaporze, druga na białej. Jaki masz pomysł?
Ja mam pomysł inny.
Mi się wydaje, że na białej ułożymy wszystkie misie i żółwie, a na niebieskiej wszystkie ryby. Ok, pozbieraliśmy już kry, a więc mamy naszą lodową rzekę. No i teraz zadanie jest takie. Każdy ze zwierzaków dostaje przydział, na ilu krach będzie płynął. Dobra, będziemy losować czy mówić? Ten misiu na ilu?
Losowa.
Losować, dobra.
Liczby.
Dobra, to ja w myślach liczę do 10, a ty powiedz stop, ok? 3, 2, 1, zaczynamy.
Stop.
7, czyli na 7. Budujemy. Misiek na 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Misiek, na 7 krach płyniesz. Dobra, teraz delfinek. Teraz ty mówisz, czy ja?
Ja.
Stop.
6.
Na 6. No to układaj. Raz. Pomóc ci?
Nie.
Dobra, to idę po kolejnego, dobra?
Raz.
Zawodnika.
3.
Jest 6. Dobra. Pięknie. Stop.
7.
No dobra, to dawaj. Tu chyba nam się nie nagrało, ale przed chwilą nasz żółwik był na 4. Dobra.
Okej.
I 7. Ale wielka tafla lodu. I w tej zabawie rozłożyliśmy nasze kostki kry lodu i będziemy szli po nich i szukali misia. Super. No.
2. Raz, dwa. Co te ciągle dwójki były?
O nie, 2 do tyłu. Do tyłu. Raz, dwa.
6.
6?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Ale jesteś blisko już. Ile?
Raz, dwa.
O ty!
6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery. Nie bierzesz? 4. Raz, dwa, trzy, cztery.
Juhu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.